Cześć, nazywam się Maja Sulecka i jestem zabiegowcem z zakresu zabiegów estetycznych, a dziś chciałabym Wam opowiedzieć o lipolizie iniekcyjnej, czyli temacie, który ostatnio bardzo Was interesuje, pewnie szczególnie dlatego, że zbliża się wiosna, zbliża się lato, więc będziemy wystawiać nasze ciało i nasze twarze na ym, opinię publiczną, że tak powiem. I słuchajcie, lipoliza iniekcyjna to jest nic innego jak po prostu zabiegi polegające na spalaniu tkanki tłuszczowej. Na czym to polega? Lipoliza iniekcyjna polega na wstrzykiwaniu w tkankę tłuszczową koktajli, które złożone są na przykład z fosfatydylocholiny, czyli w substancji, która będzie spalała naszą tkankę tłuszczową, która później będzie metabolizowana przez organizm i po prostu wydalana koniec końców z organizmu. W skład tych koktajli wchodzą jeszcze takie substancje jak na przykład L-karnityna, którą pewnie kojarzycie, ponieważ wykorzystana jest chociażby w dietetyce, ale też kwas hialuronowy, czyli substancja, której bardzo, bardzo nasza skóra zawsze potrzebuje i która jest substancją kondycjonującą, nawilżającą naszą skórę, ponieważ chodzi o to, żeby skóra po zabiegu mm, spalania tkanki tłuszczowej była jędrna jeszcze bardziej niż przed zabiegiem, czyli tak naprawdę ja osobiście korzystam z koktajli, które nie tylko będą spalać tkankę tłuszczową, ale też będą działały na zasadzie stymulatorów tkankowych, czyli skóra, którą rozpuścimy, tkanka tłuszczowa, którą rozpuścimy, nie będzie wpływała tak, że skóra później będzie taka luźna i mało jędrna, tylko właśnie jeszcze dodatkowego takiego kopa energetycznego naszej skórze zafundujemy i skóra będzie jędrna, gładka, sprężysta i dużo bardziej odżywiona niż właśnie przed zabiegiem. I teraz jeszcze opowiem Wam, jak w ogóle wygląda taki zabieg. Słuchajcie, tak naprawdę spalanie tkanki tłuszczowej kojarzy nam się z czymś, co będzie mm, bolało, co będzie niezbyt przyjemne, a słuchajcie, zabieg lipolizy jest na ym, maksa y, jakby nieobarczony bólem. Oczywiście y, sam proces wkuwania y, ja y, akurat wykonuję na znieczuleniu. Y, robimy sobie znieczulenie miejscowe, czyli przed zabiegiem skóra traktowana jest specjalną maścią, dzięki temu zabieg jest naprawdę bezbolesny. Delikatnie po zabiegu później ten obszar może być obrzęknięty, zaczerwieniony, może być delikatnie tkliwy, natomiast słuchajcie, to nie jest typowy ból. Zabieg jest bardzo komfortowy, dlatego jest świetną alternatywą na przykład do zabiegu liposukcji, czyli od jakby odsysania tkanki tłuszczowej, ponieważ tam nie tylko zabieg jest na maksa bolesny, ale też okres rekonwalescencji jest bardzo długi i obarczony bardzo dużą liczbą powikłań, a w wypadku lipolizy i iniekcyjnej tych powikłań prawie że nie ma. To jest naprawdę bardzo, bardzo bezpieczny zabieg. I teraz dla kogo jest to zabieg? Przede wszystkim dla osób, które w którymś miejscu swojego ciała mają zbyt dużo tej tkanki tłuszczowej, czyli na przykład odchudzacie się, a tłuszcz cały czas osadza się w jednym miejscu i wydaje się nam być nie do ruszenia z tego miejsca, czyli na przykład są to ręce, właśnie okolice pach, są to boczki, jest to brzuch, często też uda, pośladki, obszar nad kolanami, tych obszarów może być bardzo dużo, natomiast dzięki lipolizie iniekcyjnej działamy sobie miejscowo i to jest super, że właśnie z tych obszarów, które najbardziej nam przeszkadzają, możemy sobie tą tkankę po prostu w cudzysłowie spalić. Dla kogo ten zabieg nie może być? Przede wszystkim dla osób, które są naprawdę bardzo, bardzo otyłe od bardzo długiego czasu, ponieważ efekt tego zabiegu może być dla tych osób po prostu zbyt mało wystarczający. Ale powiem Wam, że ogólnie rzecz biorąc iniek- lipoliza iniekcyjna to jest skuteczny zabieg i moje klientki widzą naprawdę dużą różnicę. Zresztą ja robiłam sobie lipolizę, co prawda tylko jeden zabieg tutaj na moim podbródku i widzę już naprawdę dużą różnicę i na pewno za jakiś czas sobie ten zabieg powtórzę. A kto na pewno nie powinien robić tego zabiegu? Przeciwwskazania są, jeżeli chodzi o osoby, które na przykład kobiety w ciąży lub karmiące piersią oraz o osoby, które mają duże problemy z wątrobą i z nerkami, no bo ten tłuszcz jednak metabolizowany jest w naszych organach wewnętrznych. Tutaj raczej nie robi się tych zabiegów też osobom, które są bardzo poważnie przewlekle chore, na przykład chodzi tutaj o nowotwór albo wszelkiego typu no poważne choroby, też choroby serca. Oczywiście też nie, jeżeli mamy COVID i tak dalej. Także ogólnie rzecz biorąc, zabieg ten jest naprawdę mało inwazyjny, praktycznie bezinwazyjny. Jest to jedna z najnowocześniejszych metod, jakie mamy w medycynie estetycznej. Zabieg jest praktycznie bezbolesny. Jeżeli chodzi o koszt zabiegu, to zaczyna się od trzystu pięćdziesięciu złotych. Akurat ja podaję Wam moje ceny. Od trzystu pięćdziesięciu złotych w górę, oczywiście zależnie od tego, jak dużo preparatu chcecie podać, jak dużo okolic chcecie mm, poddać zabiegowi. O, około te trzysta pięćdziesiąt złotych to jest cena, umówmy się, że tak jakby jednej partii naszego ciała, czyli na przykład brzuch albo na przykład podbródek. Oczywiście najpierw musimy ustalić, jak duży obszar musimy poddać zabiegowi, jak y, obszerny jest też Wasz problem. Natomiast myślę, że to jest świetna opcja, jeżeli chcecie przygotować się do lata, do wiosny, bo już słuchajcie, niedługo.
Zakładamy krótkie spodenki, krótkie bluzki, mm, krótkie sukienki, no i to nasze ciałko będzie widoczne. Też mam nadzieję, że niedługo się wybierzemy gdzieś na jakieś wakacje, jeszcze trochę, lipiec, sierpień, te miesiące nas czekają, także słuchajcie, możemy już zacząć teraz dbać o naszą sylwetkę, o nasz wygląd, no bo to na pewno będzie mm, dobra inwestycja, więc jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania a propos lipolizy iniekcyjnej albo innych zabiegów, które są u mnie w ofercie, to oczywiście dajcie